Dzień dobry, witam Was serdecznie. Tu Malgorzata Kurzepa, Fairhouse Investments. Jestem na wakacjach, więc przychodzę do Was z moimi porannymi live'ami o nieco niecodziennej porze. U mnie jest godzina dwadzieścia pięć po ósmej. Stwierdziłam, że skoro i tak godziny są nieregularne, to nie ma sensu, żeby to była pełna godzina. Jeżeli macie czas, to mnie posłuchacie, jeżeli macie chwilę, jeżeli nie, to odsłuchacie mnie w jakimś innym momencie. Pewnie większość z Was jest teraz w pracy, bo jest jeszcze piątek, ale już się powoli przygotowujecie do weekendu. Jak widzicie, mam za sobą jeszcze mój wakacyjny, e, mm, moją wakacyjną panoramę, e, mój wakacyjny background. E, jeszcze przez kilka dni tutaj będę, w niedzielę niestety już muszę wracać do domu, e, ale tak to już jest, że to, co dobre, się kończy, przychodzi czas na coś innego. E, nie może, nie, <laughs> nie możemy być ciągle na wakacjach. Możemy być ciągle na wakacjach, cześć Ewa, e, ale generalnie chodzi o to, żeby coś tam w tym swoim życiu ciągle zmieniać i coś fajnego się kończy, zaczyna się coś innego fajnego. A dzisiaj zainspirowana przez Agę, Agę Szyc i Marcina Camoderano, bo słuchałam ich webinaru na temat wyglądu w biznesie i tego wizerunku, postanowiłam przedłużyć ten temat, pociągnąć go jeszcze dla Was i powiedzieć Wam, jak bardzo ten wizerunek jest ważny. Widzicie mnie teraz, że mam rozwiane włosy, tak? Jestem w, w t-shircie, tak? Mój makijaż może nie jest perfekcyjny, widzę, że już tak moje czoło też wymaga pewnych zabiegów, ale po co, dlaczego Wam pokazuję siebie właśnie w takim otoczeniu? Bo chcę Wam pokazać, że tak jak każdy normalny człowiek, oprócz tego, że pracuję zawodowo, że prowadzę biznes, to oprócz tego również odpoczywam, a na wakacjach wyglądam jak każdy normalny człowiek. Nie jestem w granatowym garniturku z teczuszką, tak, ani na szpilkach. Nie mam jakiegoś perfekcyjnego makijażu, ponieważ ja tutaj odpoczywam. Dobra, trochę pracuję, ale przede wszystkim odpoczywam. Wiadomo, że na wakacjach ten luz jest potrzebny. Jeden z moich ulubionych zegarków, których na, który na co dzień rzadko noszę, ale na wakacjach noszę go dużo częściej, bo po prostu uwielbiam ten kolor i świetnie oddaje moją taką, mój nastrój, który mam tutaj na wakacjach. Oczywiście Aga z Marcinem mówili przede wszystkim o tym, albo może Aga, Aga jest jak, nie wiem, czy znacie Agę Szyc, ona jest ekspertem od, od um, ubioru i od dobierania właśnie tego, tego ubioru, od kreowania wizerunku, czyli dobierania tego do tego, czym się zajmujemy, do naszej działalności, albo po prostu do tego, jeżeli ktoś potrzebuje, żeby sobie poprawić nastrój, chciałby wyglądać lepiej, może uważa, że ubrania, które nosi, nie do końca do niego pasują, ale nie potrafi powiedzieć dlaczego. Polecam Agę Szyc, żebyście mogli z jej usług skorzystać. Ja w ogóle na moim fanpage'u postaram się wrzucić Wam tego live'a, żebyście mogli zobaczyć też, obejrzeć go w całości. To jest <laughs> chyba godzinka, ale naprawdę, słuchajcie, świetna rozmowa.
Do czego zmierzam? Każdy Wam to powie, na pewno też to wiecie. Jak Cię widzą, tak Cię piszą. Pierwsze wrażenie jest bardzo, bardzo ważne. Kiedy spotykasz osobę, z którą chcesz robić biznes, na której chcesz zrobić wrażenie, której chcesz coś zaoferować, która Tobie chce coś zaproponować, patrzycie na siebie i to, jak ta osoba wygląda, jest bardzo ważne. I czy zawsze musi być pięknie ubrana, czy zawsze musi być w eleganckim garniturze, czy zawsze musi mieć markową torebkę? Nie. Nie chodzi o to, że nasze ubranie ma być drogie, tak? Chodzi o to, żeby to, jak wyglądamy, było spójne z przekazem, który mamy, albo z tym, co robimy. Jeżeli, no wybiorę najprostszy przykład, czyli swój. Jeżeli kupuję nieruchomości i jadę na viewingi, to mam nadzieję, że nie oczekujecie ode mnie, że po starym, brudnym, zagrzybionym mieszkaniu będę chodziła w szpilkach i w garniturku, tak? I z torebką Gucci pod pachą. Nie robię tego, bo nie ma to sensu, nie mam takiej potrzeby, bo po prostu w ogóle torebki Gucci nawet nie mam. Chodzi mi tylko o to, że jeżeli jesteśmy właśnie na przykład na viewingu, no to wiadomo, że jesteśmy normalnie ubrani. Jeżeli ktoś ma firmę budowlaną i pokazuje Wam, jak robi remont i w tym czasie facet jest ubrany w, w garnitur roboczy, chciałam powiedzieć, w kombinezon roboczy i ma wielkie buciory na nogach, które zabezpieczają jego stopę przed czymś ciężkim, co może spaść. Kolega mi niedawno opowiadał, jak zdejmował plasterboardy i zawalił mu się sufit. Miał po prostu szczęście, że nie spadł na niego, tak, ale połowa sufitu runęła po prostu. Gdyby nie miał na sobie odpowiedniego ubrania, przede wszystkim tych zabezpieczonych butów, to nie wiadomo, co by się stało. Dlatego musimy brać pod uwagę to, że jeżeli oglądamy właśnie chociażby to wideo z budowy, no to wiadomo, że budowlaniec jest ubrany jak budowlaniec. Kiedyś słyszałam taką opinię, oglądałam jakiś wywiad w Polsce przeprowadzony przez e, no, kogoś, kto prowadził ten, ten, ten wywiad i właśnie faceta, który się zajmuje e, no tak, tak naprawdę flipami, tak? Kupuje, remontuje i, e, i, i sprzedaje. I on właśnie był ubrany całkiem, słuchajcie, tak naprawdę on był w studio, tak? Więc całkiem był na luzie ubrany, ale miał takie buty, słuchajcie, które, no <laughs> ja się śmieję z tego, bo większość ludzi, którzy się zajmują budowlanką, noszą takie buty na co dzień. Tutaj w Anglii. Ja ich po prostu znam. On prawdopodobnie też o tym wiedział i też miał takie buty. I mnóstwo komentarzy pojawiło się pod tym wywiadem, co z niego za właściciel firmy, że chodzi w takich byle jakich butach. No bo właściciel firmy to powinien mieć buciki, nie wiem, tam półbuty, tak, albo w ogóle lakierki jeszcze może na spotkaniu. Słuchajcie, to nie o to chodzi. Ten gość był ubrany tak, jak właściciel firmy budowlanej, tak? I o to właśnie chodzi, żeby nasz wizerunek był spójny. To, co ludzie myślą o nas, to już jest zupełnie inna sprawa. Nie jesteśmy w stanie oczywiście zadowolić wszystkich. Cześć Wiola. Chodzi mi tylko o to, że jeżeli przychodzicie do kogoś i oferujecie mu pewną usługę, to pamiętajcie, żeby wasz, to jak wyglądacie, żeby to, co macie za plecami, to, co macie w ręku, sposób, w jaki się wysławiacie, sposób, w jaki wyglądacie, był spójny z tym, co macie do zaoferowania. Są oczywiście takie sytuacje i każdy to rozumie, że na przykład zaczynamy swoją własną firmę i nikt nie oczekuje, że w momencie, kiedy, nie wiem, na przykład zaczynasz działalność w M L M-ie i twoje dochody przy-, wynoszą na przykład tysiąc funtów miesięcznie dodatkowego przychodu do oprócz tego, co zarabiasz w swojej pracy zawodowej, bo na początku prawdopodobnie zajmujesz się tym dodatkowo, nikt nie oczekuje, że będziesz podjeżdżał Porsche, tak? Nikt nie oczekuje, że będziesz w garniturze Armaniego, ale trzeba wyglądać schludnie, trzeba czasem wyprzedzać to, co się, to, co się chce, wyprzedzać ten nasz styl życia, ale przede wszystkim nasz przekaz musi być spójny. Jeżeli ktoś taki przyjedzie w porządnym garniturze, w porządnych, wyczyszczonych butach, to każdy będzie go traktował poważnie, a jeżeli przyjdzie w powyciąganym t-shircie i w spodniach, e, spranych, czy w spranych jeansach, to ten wizerunek będzie zupełnie inaczej wyglądał. Także nie wiem, czym się każdy z Was zajmuje. Być może wcale nie prowadzicie biznesu, być może po prostu pracujecie zawodowo. Ale to są, to są kolejne rzeczy. Słuchajcie, wczoraj był mastermind. Oglądałam dziewczyny, które były ubrane i dwie czy trzy miały takie naprawdę, słuchajcie, super bluzy. Takie sportowe bluzy tutaj z jakimiś takimi, e, emblematami na, na, na piersiach. I słuchajcie, strasznie mi się to podobało. I ja bym mogła chodzić do pracy w takich ciuchach, mogłabym w weekend chodzić w takich ubraniach, no ale do, no tak naprawdę to myślę, że do pracy to nie byłoby najlepsze okreś-, o, ubranie. Mam jedną taką bluzę, która jest taka trochę, ostatnio w Polsce kupiłam, taka trochę luzacka. Wiem, że moim koleżankom się podoba, ale to nie jest tak naprawdę strój do pracy, tak? E, także, a natomiast te moje koleżanki z Mastermindu, one mają, prowadzą swoje zakłady beauty. Już nie mówię, że i tak pewnie przecież w tym nie chodzą, bo nakłada, przebierają się w mundurki, jak są w pracy. Ale to, jak one wyglądają, jest spójne z ich wizerunkiem. Jeżeli fryzjerka ma różowe włosy, y, albo, y, mm, kosmetolog ma kolorowe paznokcie, y, i fantastyczną jakąś na przykład bardzo rzucającą się w oczy biżuterię albo niesamowity, niesamowity sposób ma ścięte, e, włosy. O, widzisz, Agata, właśnie o tobie mówię, ty miałaś wczoraj taką świetną bluzę. To jest to spójne z jej wizerunkiem. Jeżeli przychodzisz do kosmetyczki albo przychodzisz do pani na paznokcie i widzisz, że ona swoje paznokcie ma połamane, no to co sobie myślisz, no? No dziewczyno, zacznij od siebie, tak? Widziałam dzisiaj na, e, na, em, Facebooku reklamę, e, jakiejś osoby, która się zajmuje stylizacją i tam jest, że trzydzieści procent off i w ogóle. I sobie <laughs> pomyślałam, naprawdę to jest ładna dziewczyna, słuchajcie.
Widziałam ją na innych zdjęciach wcześniej, ale tak, nieuczesana, to znaczy włosy tylko tyle, że umyte, zero makijażu, szaro-bure ciuchy, nawet, <laughs> nawet nie założyła sobie tej, tej klasycznej granatowej marynarki, tak, czy kolorowej marynarki, żeby w ogóle wzbudzić jakieś zainteresowanie. Po prostu myślisz sobie, zacznij od siebie stylizację, a później będziesz sprzedawać tę stylizację, tak? I dokładnie tak samo jest z nami. Jeżeli w momencie, kiedy pokazuję Wam nieruchomości, jestem ubrana jak ktoś, kto idzie na viewing. Jeżeli mamy szkolenie, też jestem ubrana luźno, ale jak wychodzę na scenę i chcę Wam pokazać to, że mam już pasywny dochód, że prowadzę szkolenia i kursy, z których korzystają klienci, że oni też osiągają wyniki, że zajmuję się tym od, już od jakiegoś czasu, że mam już kilka swoich nieruchomości, to tworzę ten wizerunek osoby sukcesu, tak? Mam czy granatową sukienkę, czy granatową marynarkę, buty na wyższym obcasie. To po prostu co pokazujemy musi być zgodne. Ale się zagadałam, nakręciłam się po prostu strasznie. Ale pamiętajcie o tym, bo to jest naprawdę bardzo ważne. Pierwsze wrażenie, jakie robimy na osobie, którą spotykamy, mamy, jest tylko jedno. Tak jak raz tylko <laughs> jesteś first time buyer, tak? Tak samo to wrażenie możemy zrobić tylko przez kilka pierwszych minut i to, jak je zrobisz, zależy od tego, jak będziesz wyglądał. No co tu dużo mówić. Żyjemy po prostu w takim społeczeństwie. Ludzie patrzą na ciebie i oceniają cię na podstawie tego, tego jak wyglądasz. <laughs> Cześć Agata. Nic na to nie poradzimy, dlatego musimy dostosować swój wygląd do oczekiwań naszych klientów, do oczekiwań tych osób, które my, którym chcemy coś sprzedać albo dla których mamy produkt po to, żeby ich przekonać czy namówić, przekonać, pokazać im, że oni rzeczywiście tego potrzebują, bo my jesteśmy w pewnym sensie ambasadorem, ucieleśnieniem e, tego, jak ten produkt działa. Także pamiętajcie o tym. E, <laughs> Właśnie, Agata też pisze, zgadzam się, jak Cię widzą, tak Cię piszą, bo dokładnie tak jest, no co tu dużo mówić, nic na to nie poradzimy, być może to jest związane z dawnymi czasami, zauważyłam, że we wschodniej w Europie jest, czy w ogóle na wschodzie kładzie się na to jeszcze większy nacisk niż na zachodzie, także tutaj jest nam jeszcze łatwiej, jeżeli przykładamy do tego wagę, bo tak naprawdę nie trudno się wybić z tłumu. Ale pamiętajcie, że pierwsze wrażenie robimy tylko raz i od nas zależy, jakie ono będzie i czy trafimy w ten sposób do naszego klienta. Także pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam fantastycznego dnia. Jak tylko będę w stanie to zrobić, to wrzucę Wam link do spotkania Agi z Marcinem Kamodą dzisiaj, dzisiejszego. Jeżeli go nie oglądaliście, koniecznie obejrzyjcie i pozdrawiam Wam, Was, życzę fantastycznego zakończenia piątku. <laughs> Właśnie. Życzę Wam fantastycznego weekendu i pewnie zobaczymy się już w przyszłym tygodniu. Pewnie to będzie raczej środa niż wtorek, bo wtorek bardzo wcześnie będę zaczynać. I Wtedy już będą tradycyjne nasze spotkania z parkingu, pewnie na, z nieco gorszym tłem, ale też na inne, kolejne, wcale nie mniej, nie mniej ważne tematy. Wiecie, że ja bardzo chętnie się z Wami dzielę tym, co mi się przydaje w mojej firmie, co ja wykorzystuję, bo chcę Wam jak najwięcej przekazać, żebyście po prostu też mogli zacząć w swoim życiu, w swoich firmach, w swoich biznesach, w swoich, w swoim inwestowaniu, zaczęli jak najczęściej to, jak najszybciej to stosować, co u mnie działa. Pozdrawiam Was serdecznie, Małgośka Kurzepa, Fairhouse Investments. Pa!